Co będę robił? Plany na przyszłość. No, hoduję siwą brodę i być może zostanę świętym Mikołajem, prawda? Bo, bo, bo no innego pomysłu na, na życie w tym momencie nie mam, a całkiem poważnie mam taką nadzieję, iż uda nam się wystartować w maju.
Nie jest jasno powiedziane, kiedy to się zacznie, kiedy nasza branża ruszy. To jest jakby też efekt domina, no bo wiadomo, jeżeli ja jako D J nie zarabiam, ja nie kupuję nagłośnienia, nie kupuję techniki. Tak samo w tym momencie sklepy, które tym handlują, także nie zarabiają, także jakby jest to reakcja łańcuchowa.
I wszystkie imprezy, które były zaplanowane do końca roku, jak również w następnym roku, większość imprez jest przekładana, jest, są imprezy odwoływane.
W moim przypadku akurat sprawa jest dość trudna, jeżeli chodzi o odwoływanie wesel, powiedzmy było to w takim może małym stopniu, ale jeżeli chodzi o przekładanie tych imprez, no to mogę przyznać, że około sześćdziesiąt procent imprez zostało przełożone na kolejny rok. Także mój przypadek pokazuje to, że w marcu, czyli przed sezonem, poczyniłem bardzo duże inwestycje finansowe odnośnie logistyki sprzętu, nagłośnienia, floty samochodu i tak dalej. Jakby dla mnie się sezon nie zaczął. Ja nie zagrałem żadnej imprezy ani w kwietniu, ani w maju. Dopiero chyba w czerwcu pierwszą imprezę zagrałem, gdzie jakby czerwiec był zabukowany w stu procentach, wszystkie piątki, wszystkie weekendy. Także jeśli chodzi o moją osobę, straty mam naprawdę bardzo duże i to tak troszeczkę w tym momencie mnie hamuje, bo jestem taką osobą, która lubi inwestować, która lubi nowinki. Takim gadżeciarzem jestem i w tej chwili jakby jestem przysto-, przystopowany, nie wiem, co mam dalej robić, bo nie jest jasno powiedziane, kiedy to się zacznie, kiedy nasza branża ruszy.
Zostaliśmy zamknięci już po raz drugi. Początkowym krachem w naszym biznesie był oczywiście okres wiosenny, kwiecień, maj, czerwiec. Ja osobiście rozpocząłem granie dopiero siedemnastego lipca. Wcześniej miałem najdłuższy urlop mojego życia, szkoda, że bezpłatny, bo rachunki trzeba płacić.
W tym roku założyłem działalność gospodarczą. Zainwestowałem grubą gotówkę w rozwój sprzętowy, żeby świadczyć usługi na jak najwyższym poziomie. A w tej chwili muszę opłacać składki Z U S, jak również księgowość. A z dochodami jest różnie z tego względu, że teraz imprezy są, znaczy no dochodów nie ma, bo imprezy są odwołane, jest zakaz grania.
Te imprezy, które miałem zaplanowane na, do końca roku, jak również w nowym roku, w większości są przekładane lub odwoływane, a te imprezy, które były przekładane, też nie wiadomo, czy będą na sto procent.
Teraz no znów zostaliśmy zamknięci od połowy października. Pociągnęło to za sobą falę odwołanych imprez, które faktycznie były przekładane z miesiąca maj na październik, listopad, majowe, czerwcowe wesela miały się odbyć. One po raz drugi niestety się nie odbędą. Bardzo mi żal jest szczególnie tych par młodych, które które gdzieś to ważne wydarzenie w swoim życiu miały mieć i po raz drugi los sprawił, że, że nie mogą mieć swojego ślubu, nie mogą mieć tej fantastycznej imprezy, którą się ma raz w życiu, jakim jest wesele. No wiadomo, że pociąga to za sobą również straty finansowe dla usługodawców, którym między innymi jestem ja. Jak mówiłem, no znów kolejny najdłuższy urlop mojego życia mi się zapowiada, znów absolutnie bezpłatny.
To jest jakby też efekt domina, no bo wiadomo, jeżeli ja jako D J nie zarabiam, ja nie kupuję nagłośnienia, nie kupuję techniki. Tak samo w tym momencie sklepy, które tym handlują, także nie zarabiają, także jakby jest to reakcja łańcuchowa. Jeżeli ja nie zarabiam, nie daję zarabiać osobom następnym, także no to bardzo trudny czas dla nas i ja myślę, że to także bliskie będzie każdej branży, nie tylko naszej. Akurat nasza poszła na jakby na pierwszy strzał, ale już mam informację, że może nie na temat, ale z budowlanką też powolutku to wszystko hamuje.
Również wiadomo, że firmy współpracujące, hotele, restauracje, ludzie zatrudnieni w, w tych branżach, wszyscy siedzą w domach, niektórzy mają duże problemy finansowe, mają kredyty, mają zobowiązania, mają leasingi. Inni, tak jak w moim przypadku, mają może troszkę spokojniej, bo już raczej staram się konsumować małymi łyżkami nawet to, co zarabiam i, i tak jestem wychowany, że staram sobie gdzieś tam odłożyć na czarną godzinę, więc mam nadzieję, że ten trudny okres przy jakimś wsparciu ze strony państwa uda mi się przetrwać i z powrotem wrócę śmiało na, na rynek muzyczny.
Zakładając w tym roku działalność, no niestety nie mogę za bardzo ubiegać się o pomoc z tego względu, że nie spełniam wszystkich warunków dotyczących wszystkich tarcz. No także jest ciężko, zobaczymy, co z tego będzie. Być może w końcu będzie jakaś nowa tarcza, ale musimy czekać, śledzić informacje po prostu, no bo z konsultacji z księgowym powiedział mi, że niestety mi pomoc się nie należy.
Jako współwłaścicielka firmy eventowej uważam, że branża gastronomiczna jest to bardzo ważna gałąź całej gospodarki. Są to hotele, sale weselne, wszelkiego rodzaju związani z tym usługodawcy. Jest to spory procent w całym budżecie państwa. Branża, której nie powinno się lekceważyć. Jednego dnia się wygrywa przetarg i się świętuje, natomiast drugi dzień jest taki, że cała gospodarka światowa zostaje wstrzymana i tak naprawdę jesteśmy od początku w punkcie wyjścia.
Na chwilę obecną zrezygnowaliśmy z wszelkiego rodzaju nowych inwestycji i będziemy obserwować, co się będzie działo dalej.
Jeśli chodzi o bale andrzejkowe, prawda, największa impreza też gastronomiczna, którą robimy dwa razy do roku, gastro, śledzik czy karpik, prawda, miał się odbyć, gdzie, gdzie jest mnóstwo osób pracujących w gastronomii, też to się nie odbędzie. Bal sylwestrowy odwołany został już ponad miesiąc temu, więc kolejne źródło zarobkowania przepadło. No wiadomo, wszystkie szkolenia, imprezy, bo miesiąc listopad jest takim okresem, kiedy dziewięćdziesiąt procent wydarzeń integracyjnych dla firm, dla pracowników są organizowane w tym czasie. No niestety również nie odb-, nie odbędzie się ani jedno, więc też, też jest to duża strata, w szczególności dla hoteli i restauracji, bo, bo tam są większe koszta utrzymania niż, niż u mnie w jednoosobowej działalności gospodarczej.
No cóż, czekamy na odmrożenie branży. Chcielibyśmy znać konkretną datę, termin, żeby wiedzieć, jak się do tego ustosunkować, żeby wiedzieć, co, jakie kroki przedsięwziąć. Jeśli chodzi o Sylwestra, myślę, że obserwując tutaj media, to co się mówi w telewizji, no raczej, raczej, raczej się nie odbędzie, także to, to też jest jakby smutne, bo to jest taki jakby najważniejszy dzień w roku, Sylwester, gdzie tutaj wszyscy prężą muskuły, pokazują swoją technikę, nagłośnienie, dźwięk, światło, taki, no taka, taki jak P R dla D J-a, nie? Jego moc, jego siłę. I no, no smutne, no, sądzę, że Sylwestra w tym roku raczej, raczej tanecznie nie będzie, chyba że każdy sobie indywidualnie w domu to będzie robił.
Gdyby spojrzeć czysto na statystyki, kiedy była nagonka na, na śluby, na wesela, że to jest źródło koronawirusa, to, to tak naprawdę teraz jest dwa, trzy razy więcej zakażeń niż było na początku października, kiedy nas zamykano, więc najwyraźniej czysto matematycznie rzecz biorąc, przyczyna rozprzestrzenienia się choroby nie leżała w weselach. No, no nikt tego nie zauważył, była ogólna nagonka, prawda, że wesela to samo zło. Ja powiem na przykładzie tutaj naszego Białegostoku, gdzie mamy kilkudziesięciu kolegów po fachu grających te imprezy w okresie wakacyjnym, każdy w weekend pracował i, i faktycznie wszyscy jesteśmy cali zdrowi, nikt tego wirusa na weselu nie złapał, nikt nie był na kwarantannie poza jednym zespołem gdzieś, ale zespołów mamy blisko dwieście na rynku białostockim, więc też jest to ułamek procenta. No nie wiem, nie wiem skąd taka decyzja, skąd taka nagonka, staliśmy się taką ofiarą, kiedy udało zamknąć się wesela, no szanując wszystkich dziennikarzy, ale w większości dziennikarze mają wpływ na to, że rządzący podejmują takie, a nie inne decyzje przez sugerujące pytania i i to, że, że do jakiejś grupy zawodowej się, powiem nieładnie, przyczepiają. Później przerzucono się na szkoły, więc była pompa, że to szkoły są samym złem, szkoły zostały zamknięte. Teraz nie wiem, co będzie, teraz pewnie będzie akcja przedszkole, żłobek i tak dalej, i tak dalej. A wszystko się pozamyka, nie będzie niczego, jak to mówi białostocki polityk, <laughs> prawda? I taka, taka nasza czarna przyszłość czeka. No, mam nadzieję, że to tylko takie e, złe wróżenie z fusów z mojej strony w tym momencie, ale wiadomo, że Każdy ma jakieś granice nerwowe. Zawsze staram się patrzeć na wszystko, że szklanka jest w połowie pełna, a nie w połowie pusta, ale, ale tutaj w tej sytuacji jest to trochę trudne do zrealizowania.
Jeżeli nie będzie jasnego określenia, kiedy startujemy, no to żyjemy w takim niepewnym czasie. Nie wiemy, co mamy robić, nie wiemy, co mamy planować. Jest taki, no stoimy, po prostu stoimy w miejscu, też jakby sposób życia, który do tej pory prowadziliśmy, weekend, integracja z ludźmi, no troszkę nam tego brakuje. Powiedzmy, odpoczęliśmy sobie dwa, trzy tygodnie, miesiąc, dwa, ale w tej chwili no, no to jest taki trochę pasja też. To jest też sposób na zarabianie pieniędzy, ale jest to pasja, którą no, no tutaj mimo czasami zmęczenia, mimo tego, że już się nie chce, przychodzi moment po takim wypoczynku, że, że, że brakuje po prostu tego.
No, mam nadzieję, że wszystko się ułoży, że, że jednak wystartujemy, wrócimy do pracy, będziemy mogli normalnie funkcjonować. Trzymam kciuki za, za wszystkich ludzi, którzy w tym momencie mają ciężką sytuację. Będzie dobrze.